Gdy stałeś się świadkiem zdarzenia i nie jesteś sam, a widzisz poszkodowanego, który według ciebie potrzebuje pomocy, postępuj według schematu. Podejdź ostrożnie do poszkodowanego, oceniając sytuację wokół. Sprawdź przytomność poszkodowanego. Potrząśnij ramię poszkodowanego i zapytaj, czy cię słyszy. Brak reakcji świadczy, że poszkodowany jest nieprzytomny. Poproś drugą osobę o wezwanie pomocy. Analizuj stan poszkodowanego i przekaż informację osobie dzwoniącej o pomoc. Rozepnij ubranie, aby móc widzieć klatkę piersiową. Udrożnij drogi oddechowe poprzez odchylenie głowy do tyłu. Nachyl się, sprawdź oddech wzrokiem, czuciem, słuchem przez 10 sekund. Gdy nie wyczujesz oddechu, przystąp do resuscytacji. W zagłębieniu klatki piersiowej po środku ułóż splecione obie dłonie, a ręce w łokciach wyprostuj. Wykonuj 30 uciśnięć na głębokość 5 do 6 cm w tempie 100-120 uciśnięć na minutę. Odchyl głowę poszkodowanego i wtłocz do jego ust dwa oddechy ratownicze. Kontynuuj uciskanie klatki piersiowej i oddechy ratownicze w stosunku 30 do 2 do czasu przyjazdu ratownictwa medycznego lub do czasu przyniesienia defibrylatora AED. Jeżeli defibrylator AED został przyniesiony, włącz go natychmiast i zastosuj się do instrukcji głosowych.